Cześć, witajcie. Cześć Kamil.
Siemanko.
Dzisiaj będzie na szybko, ale to co chcieliście, to co wam obiecywaliśmy, czyli ciągnik, zobaczcie, Lamborghini R1.55. Kamil, jak długo masz ten ciągnik?
Ten ciągnik posiadam 10 lat u siebie w gospodarstwie.
Od nowości.
Był kupiony w 11 roku, tak, od nowości był wzięty.
Dla tych, co nie znają, Lamborghini to jest z jakim silnikiem?
Tutaj jest Mitsubishi, jak dobrze pamiętam, chyba jest 1.7, ale tego nie powiem ci.
Albo dwulitrówka, nie?
Nie, na pewno 2 litry nie jest, to jest chyba 1.7, tak jak pamiętam.
Okej, czyli 50 koni z Lamborghini. Lamborghini już R1 nie produkuje, teraz chyba te nowe, nowe modele to się Sprint się nazywają.
Chyba Sprint to są te większe. Tutaj to powiem ci, że nawet nie wiem, czy Lamborghini gdzieś w Polsce jeszcze nie, ale można powiedzieć, że to i czwarty mały tak samo jest to samo co Lamborghini, dokładnie.
Tak? Brat bliźniak. Dam wam taką przebitkę, bo gdzieś na YouTubie znalazłem, że ktoś już był bardzo podobny, choć Kamil mówi, że trochę większy ten Lamborghini Sprint ma. Także sobie zaraz zobaczycie. Zapożyczone z innego kanału. Ale dobrze, przejdźmy sobie do tego ciągnika. Ile motogodzin zrobionych?
Tak jak do tej pory jest 3400 zrobione, 3400 motogodzin. Tak.
Z większych awarii?
Z większych awarii tutaj nic nie było, naprawdę do tej pory przez 10 lat nic nie robiłem.
Silnikowo, hydraulicznie.
To jedyne co to wymiana filtrów, Kiedyś jeden taki przewód mi tutaj pękł pod spodem od zbiornika, co idzie do przelewu, ale to też było tak, że on się przetarł po prostu pod wpływem drgań, to nie jest awaria, tylko wypadek przy pracy.
Mhm.
A tak to dosłownie nic przy nim nie robiłem na te motogodziny.
Okej.
Ogólnie jeszcze tak powiem, że tak ludzie, którzy mają te ciągniki, narzekają na elektrykę, że się psuje elektryka w środku, ale no mówię, mi na razie jeszcze wszystkie zegary chodzą, wszystko chodzi, to zobaczymy, jak długo będzie.
A jako podstawowy ten ciągnik ile lat służył?
Jako podstawowy on służył 5 lat.
I chodził wtedy z opryskiwaczem?
Chodził normalnie z opryskiwaczem, ciągał wulkana 1500 litrów i jeździłem nim około 10 na godzinę i dawał sobie radę spokojnie. To znaczy nie miał lekko, trochę popracował na początku.
Okej. Dobrze. Tutaj też wyjaśnimy, że to nie jest tuz, bo też myślałem, że to jest tuz, to jest generalnie funkcja do odśnieżania, tak?
To jest zaczep do odśnieżania śniegu i potem do obsypywania drzewek. Tak jak po sacarce są te kopce, to obsypuje się pługiem.
Okej. Ogumienie. Takie było?
Takie przyszło, takie fabryczne jest. To są z tyłu 24, a z przodu chyba są 16, tak?
Zaraz zobaczymy.
Tak, 16.
16 z przodu, dobra, zobaczcie. I 360 na R24 z tyłu.
Z tyłu.
Pamiętamy, jaki on jest szeroki? 1,20 m?
Nie, wiesz co, on będzie analogiczny do Tojsza, będzie miał metry 38, około 1,38 m, 1,40 m. Nie mierzyłem go, ale tak mam mniej więcej.
Wiesz co, dobrze, to jeszcze jedna rzecz. On jest też krótki, powiedz mi, czy nie skacze?
On jest bardzo króciutki. Wiesz co, ogólnie...
Bo też jest lekki, on gdzieś tonę 400 waży, on...
Nie wiem, ile on waży, nie patrzyłem nigdy.
Ale nie więcej niż 1,5 tony. Tona 400, tak mi się wydaje, że takie ciągniki no ważą, więc teraz pytanie.
Powiem ci, że ogólnie tak jak jeździłem niektórymi ciągnikami, to skaczą. On nie skacze. Może zresztą przejedziesz się, zobaczysz, jak będzie on jeździł.
Dobrze. Okej. Z wyposażenia powiedz mi, dwie pary hydrauliki, to tu mamy?
Dwie pary hydrauliki. Ogólnie tutaj to nie było bajerowane, to była taka bardziej podstawa brana wtedy. Bo tak jak w nim to co tutaj można dobrać, tu z WOM, to wtedy też nie było jakichś takich opcji, że można było nawybierać Bóg wie co.
Mhm. Okej.
Wałek się 540, 540 eko załączany w kabinie, jedna i druga prędkość, nie trzeba gdzieś przełączać, tak jak w tych większych na zewnątrz. No, diesel, ten...
Zaczep, dobra. I idziemy do kabiny. Powiedz mi tak, skrzynia biegów?
Skrzynia biegów to chyba tutaj jest 16.
Albo 24 czy 16?
16. Nie, 16, 16 będzie.
16. Rewers generalnie mechaniczny, tak?
Tak, mechaniczny jest.
Rewers mechaniczny, klimatyzacja.
Klimatyzacja jest.
Dość szeroka kabina, nie?
Kabina jest bardzo wygodna, jak się wsiądzie, jest kupę miejsca, to tutaj jest...
Jest to, idę po metr, generalnie zmierzymy sobie, bo to jednak warto też podać, poczekaj. Ok, mamy metr. I dla pewności 1,38 m, Kamil.
I ten tylko jak w Deutschu.
Tak? I spokojnie przy twojej rozstawie.
Dokładnie, tak samo. Wszędzie się mieści, nie ma problemu.
Przypomnij, ile tutaj masz? Przykładowo.
Tutaj jest 3,10.
3,10, dobra. I teraz zobaczcie kabinę. Tu 99-98 cm szerokości, bez żadnego słupka, drzwi całe otwierane, więc przy wchodzeniu też nie ma.
Problemu. I tutaj wygodnie się wchodzi, według Deutscha to jest kupę miejsca. Jak się wsiądzie, to naprawdę jest rewelacja.
Jest na.
I zobacz, nad głową tak samo jest. Fajne to rozwiązanie, że tak samo jest jak w Deutschu. Jednak to jest cała grupa STF-a i oni podobnie to robią.
Aha.
To przy 1,80 m to gdzie tutaj jeszcze bym...
Okej. Kamil, a wady tego ciągnika?
Wady. Ogólnie tak, no głośnawo jest w kabinie.
No.
No nie jest cicho.
Damy mu inny bieg, ale też prędkość 10 na godzinę.
No tej mocy niby tam jest te 50 koni, ale to takie chyba jest oszukane trochę 50 koni. Jednak jak jest duża pojemność silnika, to wtedy ten moment obrotowy robi.
Aha.
To tutaj tak ze startu jak się rusza, czy gdzieś pod górkę, to jest jednak problem.
Mhm.
Czy nawet jak przysłabnie przy jakichś pracach siewnych jak się robi, to już potem, żeby go bujnąć od nowa, to się robi duży problem.
A spalanie?
Spalanie tutaj to symboliczne wychodzi, nawet nie wiem, nie mierzyłem nigdy, nawet podczas oprysku.
Nawet podczas oprysku? Okej.
Nie było źle ze spalaniem. Ja, widzisz, jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy o wadach w tym ciągniku, co robiłem. Z przodu, jak tutaj wyjdziemy, uszczelniacze od napędu w tym miejscu jak są, to on praktycznie 100 motogodzin, 150 wytrzymuje i zaczyna olej lecieć z niego.
Okej.
I to wtedy trzeba tak robić, że tak jak ja zacząłem robić. Na początku to wymieniałem, jak tylko trochę zaczęło lecieć, ale to bez sensu jest. Dopiero jak już widać, że po kołach zaczyna lecieć, to wtedy się wymienia, bo to może litr się dolewa wtedy na rok oleju, a uszczelniacze chyba kosztują 300 zł, jak dobrze pamiętam.
<laughs> Okej, na bogato. Okej.
Plus robocizna, to lepiej sobie to robić, jak już tak naprawdę leci. To jest jeden mankament tych ciągników i każdy też o tym powie.
Dobrze. Ale tak jak powiedziałeś, z elektryką się nic nie dzieje. Tutaj sobie to wymieniasz i tutaj z takich grubszych spraw, tak?
To był, no mówię, to była największa robota tak naprawdę. Przy nim to ja na 3400 motogodzin, to co to jest?
Mhm. Ale kolejny ciągnik, który zakupiłeś, już jest Deutz DS, nie? Już jest większy.
Większy, tak. Nie, to jest ogólnie tak, dla małego gospodarstwa, jak ktoś ma 5 hektarów, 6 jako podstawowy, to może jest fajny ciągnik.
Mhm.
Ale do dużych gospodarstw to jest bardziej pomocniczy ciągnik, tak gdzieś do herbicydów, pryskania, potem to swózki jabłek, swózeczki ciągnąć.
Przy kosiarce? Czy nie?
Wiesz co, przy kosiarce ogólnie też się sprawdza, pomocy raczej mu nie brakuje, ale kosić kosza Fergusonem 3502 bo lepiej się nim kosi tak naprawdę. Jest cięższy, on tutaj z przodu jest bardzo leciutki, jak się kosiarkę sapnie z tyłu, to jak się szybko nią kosi, to podnosi po prostu, czy nawet jak się jedzie, no to mówię, nie, mi się niedobrze nim kosi i nie koszę nim.
Podnosi? Bo jest krótki. <clears throat> Ale sprzedawać też nie chcesz.
Ogólnie na tą chwilę nie, ale zobaczymy na wiosnę, jak wyjdzie <laughs> handel, co się zaokrągli, jak się zaokrągli, bo też myślałem nad czymś, ale to mówię, to jakbym chciał go sprzedawać, to też kiedyś o tym powiemy.
Dobrze, ale tak na chwilę obecną fajny, bezawaryjny, mały ciągnik.
Dokładnie. No ale zobacz, no po 11 latach on prawie wygląda jak nowy.
No tak, ale wiesz, no ty też szanujesz ciągniki, ja dobrze utrzymuję, są garażowane, więc tutaj też trzeba no, powiedzieć, że one są dbane, tak? Dbane są. Patrzę też na ogumienie, że też no, przy tych, wiesz, przy tym co robił, to też jeszcze jest w miarę, czy już zmieniane było.
Nie, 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 to jest normalnie nowe ogumienie.
Po tylu godzinach generalnie przód i tył jest...
To wiesz co, tak jak tutaj to można powiedzieć, że jest 70% opony.
No właśnie. Ale co, on mało asfaltu też chyba widzi, nie? Tylko na dojazdach, nie?
No to jasne. Nie no, może coś się jeździ asfaltem, ale ogólnie wszystko się jeździ po polach. To tak jak u mnie wszystko jest w kupie praktycznie.
Mhm.
To tylko na tą jedną działkę wyjazdową, co jeszcze, to jeździ asfaltem 3 km, a reszta to jest wkoło komina.
Okej.
To jest fajne do małych gospodarstw jako podstawowy, to dużych jako dodatkowy, a tak jakbym teraz w tym momencie miał kolejny ciągnik kupować, to siebie do gospodarstwa to na pewno duży bym kupił ciągnik, bo jednak dużym dużo szybciej się zrobi niektóre prace.
<clears throat> Duży pod względem koni mechanicznych i gabarytów i masy swojej.
Tak.
Okej.
Typu tak jak DS. Czy drugi DS.
Czyli drugi DS. Drugi DS. Słyszeliście, drugi DS, czyli generalnie coś będzie w temacie. Ale nie wiem, zobaczymy. To co, Kamil, siadamy i jeździmy.
Czarno to widzę.
<laughs> Czarno to widzę.
<laughs>
<laughs> Dobrze, już za dużo nie mówimy. Siadamy i jeździmy. Zobaczymy, jak on jest w kabinie. Skrętność też jest pewno fajna.
Skrętność właśnie nie jest taka wow, bo nie jest podkręcony. Nie podkręcałem go, a można jeszcze podkręcić i on naprawdę dużo lepiej skręcał, tylko płotniki go teraz ograniczają.
No.
Ale przejedziesz się zobaczyć. Na pewno to nie jest DS, na pewno to nie jest Boomer.
Okej, ale mówisz, że w DS-ie masz lepszy skręt?
Dużo lepszy jest skręt.
A tam masz podkręcone.
Nie, tam jest oryginalny.
Oryginalnie, tak? Tutaj przy jego rozstawie jest... Myślałem, że on będzie piekielnie skrętny.
Wiesz co, właśnie nie jest piekielnie skrętny. Przejedziesz się, zobaczysz na filmie, będzie wszystko widać, ale nie jest piekielnie skrętny.
Dobrze, czyli sprawdzamy skręt, generalnie sprawdzamy głośność w kabinie i sprawdzamy sobie komfort. O awariach generalnie Kamil wam powiedział. Dobrze.
Dobrze, dzięki Kamil i pozdrawiamy.
Do zobaczenia.
Cześć!